No i cześć, dzień dobry. Witam Was w piękny, słoneczny dzień. Gdyby nie to, że jest 11 października, to mógłbym pomyśleć, że jest wiosna, bo jest tak gorąco, że jestem bez koszulki i nawet bez koszulki jest trochę mega ciepło. W weekend, dosłownie 2 dni temu, było tak fatalnie, że niektóre rośliny schowałem, bo groziło prawie że przymrozkiem. Temperatura spadła do kilku stopni. I takie huśtawki są, ale teraz znowu ma być przez tydzień, dwa fajnie. Może nie przesadzajmy z tym fajnie, chociaż dzisiaj jest naprawdę wyjątkowo. Coś tam jeszcze ma popadać, ale nie ma być przymrozków i ma być całkiem, całkiem fajnie na plusie. Więc rośliny jeszcze będą na zewnątrz. Obym nie przegapił, bo to może kosztować niektóre rośliny życie albo liście. Figi to oczywiście na straty, prawie że wszystkie, tak jak zresztą wiecie z moich poprzednich odcinków. Nawet taka figa, która jest najpopularniejsza, czyli Brown Turkey, w tym roku no niestety nici. Wszystkie figi są kamieniami twardymi. Brown Turkey bardzo późno wypuszcza figi, jeżeli utraci je wiosną, to bardzo późno je wypuściła. Jedyne z tych fig, które tu mam, to jest Skone bodajże, to jest tamta ciemna, ale wszystkie figi spadły i tak się dzieje co roku, że figi jak jest chłodno spadają. Jedna tam się uwisiała i mięknie, może będzie szło skosztować. Co roku tak jest, że jedną tylko kosztuje albo dwie, więc nie jest to jakaś szałowa odmiana. Wydaje mi się, że gdyby była u mnie na przykład pod ścianą południową, to na pewno by inaczej rosła, gdybym mógł ją też zasłonić w czasie jakichś wiosennych przymrozków, tak jak to teraz było. Wszystkie pozostałe odmiany nie wyglądają dobrze, wszystko małe i kamienie. Jedynie tutaj prawdopodobnie będzie to Pedro Yellow, no już prawie że dojrzewa, więc ten Pedro Yellow wcale nie jest taki zły. No i oczywiście Babic. Babic, pomimo że no była tak jak wszystkie figi opóźniona, późno wypuściła owoce, daje radę. No oczywiście nie z wszystkimi figami, ale zobaczcie jaka grucha i już robi się prawie że miękka. Myślę, że ze 2 dni i będzie git. Tutaj jest kolejna, a przed chwilą jedną zerwałem, bo wisiała dosłownie na włosku. No i udało się jej, jak widać, dojrzeć. Co prawda skórka jest miejscami taka trochę twardawa, ale ten środek jest słodki jak miód. Babic po prostu to jest niesamowita figa. No i tak to jest. Kupiłem tych odmian z 10, sprowadzałem z Anglii, a tak naprawdę z tych 10 tylko jedna jest wartościowa, ta reszta to praktycznie, no jeszcze te żółte figi są spoko, ale ta reszta to się nie nadaje na nasze warunki, przynajmniej na takie warunki typowo polowe. Babic 4 sztuki udało mi się ukorzenić, pochlastałem swoją roślinę, może jeszcze wiosną coś ukorzenię, ale tylko 4 i jak już to będą dostępne wiosną, teraz siedzą, ukorzeniają się dalej, ale ładnie się już bryła korzeniowa wytworzyła, więc myślę, że powinny przezimować. To jest w ogóle najtrudniejsze, jak figa się ukorzeni, to można ją łatwo załatwić, bo młode figi świeżo ukorzenione są wrażliwe na nadmiar wody i trzeba je przed tym chronić. Łatwo gniją po prostu korzenie.
Granaty mocno, mocno spóźnione, aż bardzo szkoda, ale cały czas starają się jeszcze rosnąć, nawet kolor dostają. Myślę, że coś pójdzie skosztować i Wam z pewnością to pokażę w jakichś odpowiednich odcinkach. No ale drzewko już pozrzucało liście. Wszystko przez to, że w tym roku były dwa takie załamania pogody. Pierwsze było właśnie w maju, pod koniec, dlatego figi nie puściły owoców, właściwie zrzuciły owoce, które miały. No i drugie, które było w lecie, pod koniec wakacji. Pamiętacie, cały tydzień deszczów i było gdzieś koło 10 kilkunastu stopni. I wtedy też figi trochę podchorowały, ale ten granat też zrzucił liście, dla niego to było za zimno, to była już jesień. Pomarańcza w tym roku mało owoców, jeden, tam jakiś drugi wisi, zaczyna dojrzewać. Pozostałe cytrusy już tam przechodzimy. Nie są za ładne tego roku. W sumie nawet nie wiem czemu, wiosna była jakaś taka kiepska. Nie ma żadnych za bardzo przyrostów. Troszkę owoców, bo wszystko tam wiosna odpowiednio przymroziła. Ten maj właśnie spowodował, że to, co się zawiązało, poopadało i te cytrusy jakoś tak słabo, słabo. No ale dobra, będzie mniej liści, łatwiej się będzie zimowało, bo więcej światła będzie docierało do nich w tej ciasnej szklarence. Trudno. Tu i tak tylko parę odmian trafi w przyszłości do mojej dużej szklarni. Resztę się albo pozbędę, albo będzie to uprawa doniczkowa. Tyle, że może już w większych doniczkach, bo będę miał gdzie zimować. Trochę cytryn, trochę jakichś pojedynczych cytrusików. Tutaj jest mandarynka, ta z liściem tak zwana. Parę owoców się zawiązało, ale też one są spóźnione. Zresztą mandarynki okazuje się, że tak mają. One przez zimę rosną i wiosną dojrzewają, o ile uwiszą na drzewku, o ile warunki są sprzyjające. Ogólnie cytrusy bardzo słabiutko. No nie wiem czemu, w sumie trochę nawozu dawałem. Lepiej było z podlewaniem niż w zeszłym roku, bo jest tak jak widzicie taka mega wielka kuweta, w której łatwiej mi było je podlewać. Na szczęście teraz te deszcze były małe i ta bryła korzeniowa nie jest przelana, bo to jest teraz niebezpieczne w tym momencie. Były też momenty suszy w zeszłym tygodniu, na przykład było tu bardzo sucho w doniczkach, ale nie podlewałem, żeby trochę przeschły. Teraz popadało w weekend, są trochę wilgotne, ale znowu będzie parę dni takich wietrznych, no i to się wszystko podsuszy. Spuszczam systematycznie wodę teraz jesienią. Znowu muszę trochę wody spuścić, bo jest ze 2-3 mm. Ale latem taka kuweta pozwalała mi wszystko za jednym razem nawozić i podlewać oddolnie. No i robiło to robotę, szczególnie, że mało czasu miałem. No a tu w tych roślinach takich średnio egzotycznych i egzotycznych już trochę prześwietlone, bo wystraszyłem się w weekend tymi przymrozkami. Zresztą kawy mi się już zaczęły niszczyć, liście zaczęły no, się tak podgniwać, że tak powiem, takie przygnite końcówki były. Musiałem to wszystko już chować do pomieszczenia gospodarczego, choć jeszcze teraz znowu jest fajnie, no ale nie będę zbiegał z tym tam i z powrotem, wiadomo. No i niewiele tu zostało. Wiatr mi doniczki przewraca, bo dzisiaj bardzo mocno wieje, co zresztą chyba nawet słychać.
Za to banany mają się świetnie, całkiem, całkiem nieźle. Nie ma kropek na liściach za bardzo. Generalnie wyglądają nieźle. Gdyby teraz się wiosna rozpoczęła, to by dopiero było. No ale niestety muszą zostać znowu zniszczone. Najlepiej rośnie ta sztuka. Nie wiem, co to za odmiana, ale chyba ta, co sprowadzała i mam ją jeszcze w zanadrzu, żeby wam opowiedzieć. Jest to ta lub... Nie, to jest Blue Java. Blue Java z Kanarów. Także mi się wydaje, że to jest ten banan. Będę o nim opowiadał, na razie nie zdradzam jeszcze co to. Dopiero jak będę chował, to wam pokażę banany i coś o nich opowiem. Jedna z tych odmian jest tak zajebista, że no teoretycznie powinien to być drugi Uki Java według opisu. Ale wiecie, różnie to bywa, bo już nie jeden próbował takie banany, które miały takie dobre opisy, na przykład Veinte Kohol, a szału z tym wcale nie ma. Na nasze warunki się nie nadaje. Natomiast tamten podobno ma być taki, no zobaczymy, zawsze te podobno jest i zobaczymy, bo jest to banan niski, szybko owocujący, w ponad półtora roku jest w stanie od małej sadzonki zaowocować, no ale oczywiście jest ten opis dla klimatu, który panuje na Florydzie, a tam jest klimat zupełnie inny, choć przymrozki się tam też zdarzają, tylko że krótkie i bardzo rzadko. Jeden z bananów, którego spodziewałbym się owocowania w najbliższym czasie, jeżeli w ogóle jakikolwiek ma, no to to jest ten, jest to Highgate, którego mam sporo odrostów. Raz, dwa, trzy i kilka małych w doniczkach, ale w tym roku już chyba nikogo to nie będzie interesowało. I ten Highgate, no taki gruby pieniek ma, on to jest w ogóle banan bardzo karłowaty. On no, od ziemi to do miejsca, gdzie się rozgałęzia, to tak, nie wiem, z metr, metr coś, góra. I dobrze sobie radzi w doniczce. Widzicie, pieniek jest naprawdę solidnie gruby, większy niż ten Uki Java miał. I tak wygląda dość zdrowo. Choć zimą zawsze troszeczkę przyhamuje wzrost i robi się liść w liściu, czyli rozwija się tak trochę na sałatę, choć nie najgorzej, ogólnie daje radę. Wiosną sobie to nadrobi i jest wszystko w porządku. Jeżeli chodzi o rozmnażanie młodych sadzonek, to tak w miarę tam ze 2-3 sadzonki na rok wychodzą. I taki dość przyjemny banan, dość przyjemny, a podobno jego owoce, zresztą u kogoś teraz owocuje, u Krzyśka, więc te owoce podobno są bardzo podobne do tych sklepowych. No nie jest to taki jakiś wielki szał, nic specjalnego, ale są, jest szansa je uzyskać, banan nie za duży. No pitaja jest mega, ładnie odbiła, jest to pitaja z nasion, selekcja z wielu, wielu sadzonek, chyba ze setki. Najlepsze, najbardziej odporne, no i ma wiele lat, jeszcze nie kwitła, ale w tym roku przyrosty są mega, widzicie, olbrzymie. Natomiast te pitaje, które sprowadziłem kiedyś z Wysp Kanaryjskich, takie szlachetne odmiany, jakieś fikuśne, nie rośnie to dobrze. Bardzo małe przyrosty, takie po 10-20 cm Więc różnica jest olbrzymia i tamte też są bardziej wrażliwe na chłód. Chyba w przyszłym roku będę je szczepił na tej pitai. Mam też osobno odsadzone i będę robił szczepienia na czubkach, a kaktusy się mega łatwo szczepi, więc to jest chyba metoda na to, żeby podstawa była z tej, no i reszta te szczepione. No i tu są właśnie te małe figi, o których wspominałem. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Jeszcze coś tam zabrałem w inne miejsce i one się ukorzeniają. A tutaj takie małe przedszkole bananowe, moje palmy, te mniejsze, no te palmy tak średnio sobie rosną. I mamy moringę, która już się właściwie kończy. Musiałem liście sobie do kanapki pozrywać, bo za niedługo padną. Będzie do zasuszenia. Moringa bardzo źle u nas zimuje, to jest po prostu masakra, ale jak jest starsze drzewko, to tam się da przezimować, tylko trzeba się postarać na sucho, bo ona ma bulwę zamiast korzenia, podobną do wielkiej rzodkwi i zresztą też tak smakuje, cała jest jadalna. Na koniec rzut oka na pozostałe cytrusy. Tutaj jeszcze mamy mandarynkę, parę owoców jest, ale to pewnie do wiosny musi powisieć. Tutaj mamy pomelo, które słabiej ostatnio u mnie rośnie, małe przyrosty. No i te drzewo truskawkowe, tak zwane potocznie, które pokazywałem Wam już kilkukrotnie na moim parapacie zimą. Jest znowu sporo owoców, bardzo się rozrosło, więc na parapet do domu już nie trafił, bo by się nie zmieściło gdzieś do zimowania. Dam je gdzieś może na takie tymczasowe parapety, które są szersze w moich pomieszczeniach gospodarczych. No i tam będę czekał na owoce. Myślę, że też spróbuję założyć jakieś ukorzenienia powietrzne w przyszłym roku. No i kumkwaciki, które obficie kwitły i obficie zawiązują, widzę owoce. Znaczy jest ich tam dość sporo, takich malutkich, ale kumkwaty to zawsze tak jest, że owoce są przez zimę na wiosnę. W dzisiejszym odcinku tyle. Ja się biorę za różną pracę. Między innymi właśnie przy starej szklarni muszę posprzątać, a Was żegnam i zapraszam do następnego. Cześć, na razie.